W rzeczach, słuchajcie. Jest dzisiaj masa energii, bo dzieje się dużo pozytywnych rzeczy, jak praca idzie w końcu tak jak należy, a dzisiaj tak naprawdę paczki pakują się same. To jest naprawdę powód do zadowolenia. Jesteśmy po pięciodniowym maratonie, zaczęliśmy od piątku, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. Jesteśmy jak szaleni tutaj z grupą zapaleńców od nas. Siema Piotrek, siemanko mordeczki. Waliliśmy od rana do nocy, żeby nadgonić, żeby nadgonić ten chaos, bałagan, który tu cały był w, w Plecionie. Udało się, wychodzimy na prostą, słuchajcie, już dzisiaj robimy. Siema, siema, witajcie. Ojejku, jest dużo. Cześć, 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 witam. Oj, dajcie mi powiedzieć jeszcze parę słów i zaraz sobie pogadamy jeszcze. Słuchajcie, powiem wam tak. Robimy już niektóre zamówienia z wczoraj nawet, także niektóre paczki zostaną dostarczone w dwadzieścia cztery godziny. No udało się to po prostu dzięki ciężkiej pracy od rana do wieczora. No pięć dni tak zasuwać, od rana do nocy to jest ciężko, jest zmęczenie, ale jak jest energia taka, a tą energię wiecie co daje? Walka o dziecko. To jest walka o dziecko, powiem wam tak w skrócie. Ja mam czwórkę dzieci chyba, jeśli dobrze liczę, bo mam swoją córkę przede wszystkim Maję na pierwszym miejscu. Później jest YouTube, jest jedna firma i jest druga firma, czyli jest czwórka dzieciaków. I jak coś się dzieje z jednym dzieckiem, to wiadomo, jak matka walczy o dziecko, no w tym momencie ojciec tak walczy, to też jest morze energii. No i się udało, udało się, wychodzimy na prostą, jest bardzo dobrze. E, zaraz wam pokażę, jak to wszystko teraz u nas działa fajnie, pokażę wam sklep od zaplecza, ale zaczniemy dzisiaj od... Siema mordki jeszcze raz, wszystkich witam, co są, zobaczcie, co się dzieje. Opada woda, widzicie? Kto oglądał live'a dwa dni temu z Sebkiem Kowalczykiem, to gdzieś tutaj płynęła woda, a gdzieś tutaj w tym miejscu, o, w tych trawach, żerowały ryby, spławiała się, spławiało się stado ryb, nie? E, także słuchajcie, jak mówi Sebastian Kowalczyk, czas nad wodę, czas na sandacze. Najlepiej sandacze biorą właśnie na opadającej wodzie. Przy takiej wodzie opadającej, tutaj właśnie na zalonej główce Piotrek złapał osiemdziesiątkę w tym roku, więc teraz najbliższe dni będą rewelacyjne nad wodą. Jest super, no paczki będziecie stawali już, już bardzo szybko. Kiedy relaks, spokojnie, zaraz do wszystkiego dojdziemy, nie wyprzedzajcie tutaj pytań, mordki, naprawdę. Bo już widzę, że już tutaj wiele mamy jasnowidzów. O relaksie zaraz o wszystkim opowiem, o dostawach. Teraz w pierwszej kolejności musieliśmy nadgonić paczki, no bo nie ma nic gorszego, jak się zamawia towar przed weekendem i się na weekend towaru nie dostaje. Wiem, że w wielu takich sytuacjach były takie wypadki u nas, no ale no niestety jedenaście osób. jedenaście osób nie było w pracy w piątek, rozumiecie? jedenaście osób. To jest mega dużo. Ale nadgoniliśmy i patrzcie, Kowson nad wodą pewnie, pewnie, że tak. Zobaczcie, tu była woda jeszcze wczoraj, tu wszędzie, o. Tu nawet była woda, tu się wlewała pod bramę, ona dochodziła do bramy. A tu dochodziła woda. Tu wczoraj Kowson łowił ryby. Mogę zdradzić, że kiedy premiera Clasha, to zaraz wam coś wszystko pokażę. Clasha nie ma, ale Battle już jest. Eee, słuchajcie, tu Tu w tym miejscu wczoraj Kowson robił ryby do naszego programu, do naszego challenge'u zwariowanego z Viasatem. Siema, siema Tomek, pozdrawiam Frydę. Oglądałem wczoraj, słuchajcie, tak żeby troszeczkę ofa walnąć, oglądałem wczoraj, jest taki dokument na Netflixie o Epsteinie. Bo kosmicznie bogaty pan Epstein i właśnie tam jest Palm Beach, West Palm Beach, mordo, Floryda, pamiętasz West Palm Beach, byliśmy tam e, z Tomkiem na basach, kto nie widział, to zapraszam, tutaj zmiana klimatu, jest taki film jak w West Palm Beach łowimy ryby i właśnie ten Epstein wykorzystywał nieletnie z West Palm Beach. E, I tam z Tomkiem łowiliśmy w West Palm Beach Peacock Bass, bass i jeszcze był jakiś stwór akwariowy, glonojad. Zobaczcie, wchodzę teraz od zaplecza, pokażę wam. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Tutaj jemy, tak? Tu się spożywa, jest mikrofalówka, śniadanko, zobaczcie, tu jeszcze dwie osoby pracują, ale teraz wszyscy są przerzuceni do...
Tak jest. Śniadanko musi być.
Czyli otworzymy w ogóle drzwi, żeby zasięg wpadał, bo to jest taka puszka, nie? Jeszcze wyjdę na, na chwilę. Zobaczcie, to jest taka puszka, jak się tu wejdzie. Eee, o, widzicie, o, tu się wchodzi i... No, tu jest biuro generalnie, jak widzicie, jest masa silników jeszcze, bo takich dużych rzeczy, typu jakieś, o, elektryki, namioty. No i jest Tomasz. Tomasz, Tomasz Żaroń, witaj Tomku.
Siemanko.
Słuchajcie, no do ciebie jest przede wszystkim pytanie, bo już ludzie się pytali mnie przed chwilą, kiedy Clash dwa, ale jeszcze chyba Clasha nie mamy na stanie.
E, obecnie Batla trzy wystawiam, więc będzie no gdzieś tak w ciągu godziny cała seria Batla trzy.
Zobaczcie, on nie oszukuje. O, rozłączyło. O, proszę, Krystian, bo jest tak, to zaraz razu pokażemy, jak to wszystko wygląda. Tu są takie tuby, wszystko do pakowania wędek, tak? A tu się wchodzi do pakowalni. Zobaczcie, jaka to jest wielka ekipa. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No. No i jest i pikacz, kurde. Co ty dzisiaj robisz? Też zbierasz, tutaj kontaktujesz się z klientami.
Jak mam, jak mam się odzywać? Kulturalnie?
Nie, nie kurde, tak jak, tak jak na Pikacz, tak jak Pikacz się odzywa na co dzień.
To nakurwiam.
Aha. No i miło to usłyszeć. Chyba wszyscy nakurwiają, jeśli można tak powiedzieć, tak? Tu mamy, zobaczcie, paczki, teraz jakieś podmiana, czekamy na kontakt od klientów, niekompletne, jakiś towar musi dojechać, niekompletne opłacone, czeka na towar z magazynu. Tu już są spakowane i tu chłopaki już pakują, drukują paragony i szykują paczki, a, a tu czekają yy, paczki do wysyłki na, na dzisiaj. A tutaj mamy taki towar spod lady. Zajebista sprawa.
No i słuchajcie, Ajsu, możemy się pochwalić, co nie? Dwa dni ostatnie.
No było w okolicy, grubo, no, w okolicach dwustu paczek było dwa dni.
Grubo. Tak, sto osiemdziesiąt pięć i wczoraj dwieście.
Tak, i wczoraj dwieście było.
No. Ponad dwieście, bo nawet, tak? No, ponad dwieście. Zobaczcie. E, o, i tu jeszcze są takie ciekawe rzeczy, widzicie? Paczuszki do kompletowania czekają z numerkami, bo mamy drugi magazyn. Pamiętacie magazyn na Kresowej? Tam, gdzie yy, Pleciona garaż. To właśnie tam jeszcze jest trochę towaru i on musi tu przyjechać na pobrania i na imposta i wtedy chłopacy łączą zamówienia, więc e, niektórzy piszą, że u mnie pięć osób pakuje trzysta paczek dziennie. Okej, jakby to były pojedyncze produkty z jednego magazynu, to można tak spakować tyle paczek dziennie, ale zobaczcie, mamy trzy magazyny. Tu wam pokazałem jeden, tu jest drugi, taki mniejszy i teraz idziemy do trzeciego i czwartego. Uff, się rozpędziłem. Widzieliście ile paczek? dwieście i sto osiemdziesiąt pięć, ponad. Kiedy będą dostawy? Dobra, mamy mnóstwo dostaw, zaraz wszystko wam pokażę w swojej chwili. M P P już mówiłem, mordeczki, że M P P wychodzi z produkcji. Nie będzie już. Tam ucinało, mam nadzieję, że tu nie będzie ucinać. Zobaczcie, wchodzimy do, w tym momencie do Dreamworldu, tak? Tutaj też, o, proszę, tu jest Jurek. Jak widzicie, Jurek tutaj też zbiera. Tu idzie Rysiu, też niesie paczuszkę. O, widzicie, także Anie, Anie Suzuki. Dobra, może później pójdziemy do Ani. O, tu jest Marek.
Czwórka.
Marek też zbiera.
Jadą kolejne kółeczka, kółeczka są znaczone, wszystko wchodzi, idziemy do przodu.
A, Marek też zbiera.
Tu jestem ja na wysokości.
Piotrek sprzedaje.
Witajcie.
Nie wszyscy zbierają. Jak widzicie, ile osób tutaj y, zbiera te paczuszki, tak? Dobrze. Teraz y, pytaliście o... Proszę. Pytaliście o relaksa. To relaks niestety jest jeszcze w takiej formie. E, na razie. Tak to wygląda relaks. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem paczek z relaksa czeka na wprowadzenie. Myślę, że na dniach czekamy na fakturkę tylko od relaksa i już będzie trzeba, bo zobaczcie, jak to wygląda. To jest niesamowite, to jest fenomen po prostu. Dosłownie trzy tygodnie chyba jesteśmy po wprowadzeniu relaksa. Zobaczcie, jak tu jest blado, ta ściana była pełna, nie? No niestety, zobaczcie, niestety najsłabiej się sprzedają Vipery. Vipery takie, tego jest mnóstwo, wszystko inne jest ogołocone do cna, proszę, a Viper jest, nie wiadomo czemu. Może czas najwyższy sprawdzić Vipera, w takim razie zabieram Vipera teraz w weekend i sprawdzę, o co chodzi. Yy, dobra, i jeszcze wam coś chciałem pokazać tutaj. A, i jeszcze tutaj mamy parę paczuszek do wprowadzenia z K T H Lanker City i siema, siema mordko.
Siema, siema.
Jak tam, byczku, wszystko dobrze?
No jakoś leci, póki co dobrze, no.
I to miło słyszeć takie rzeczy jest w takim razie. Yy, słuchajcie, widzicie, i tu wyszliśmy z kolejnego magazynu, jak widzicie, o, zobaczcie, tu idą Kolejne wariaty idą, dwóch braciaków zbiera, widzicie, też niosą paczki do pakowania. Także jest, jest grubo. Grubo się dzieje. Tak, będę na Kaszubach, dokładnie. W weekend będę na Kaszubach, tak jak piszecie. I idziemy teraz na trzeci magazyn, już ostatni, żebym, który wam pokażę dzisiejszego dnia. Jest też bardzo grubo, bo teraz, tak jak mówiłem, wszyscy byli, wszyscy pakowali paczki przez ostatnie pięć dni i nie było czasu na przyjmowanie dostaw, więc teraz jest czas na przyjmowanie dostaw. Wchodzimy do szekli, to jest szekla nasza. I witam, witam chłopacy, jestem na żywo.
Cześć.
Yy, może zacznijmy od przywitania mentora, tak?
Tak.
To jest mentor szekli, jak on się nazywa, możesz przypomnieć?
Pan Yamato, Suzuki, Subaru, Yamamoto i Oshi, Oshikage.
Yy, Kamaki, Suzuki, Oshikaga, Yamamoto, to jest mentor yy, Szekli. Tutaj on wspiera tutaj duchowo yy, właśnie tutaj wszystkich pracujących. Naprawdę, może wam się widać dziwne, ale tu czuć jego moc. Jak ja tu pracowałem, zbierałem, to wystarczyło się na niego spojrzeć i od razu wiedziałeś, gdzie trzeba iść, co nie, gdzie, gdzie co zebrać. To jest niesamowite, to jest niesamowity gość. No dobrze, a za tym gościem zobaczcie, co się dzieje. Dragon, yy, tu są echosondy, Dragon, Dragon, Dragon. Yy, tu mamy Savage i Dam, tu mamy Schwarzonker, yy, Szweden, dzisiejsza dostawa.
Tam z tyłu jest piór.
Piu i Pure Fishing. A właśnie, a propos pióra jest dużo, dużo, dużo yy, nowości, prawda? No ale to nowości to może powiemy już niebawem. Tak jak prosiliście, będzie oczywiście już za chwilkę Pen trzy wystawiony battle na stronę, jak widzieliście. A zobaczcie tutaj, jestem w takiej alejce z gumami i tu są nowości takie, już pierwsze nowości, które spłynęły z, yy, to jest Berkley, zobaczcie, z Blakey, czyli Pure. Takie gumy wypuścił śmieszne Berkley z takim jakimś, kurde, nie wiem co to jest, takie zwężenie na ogonie. Ponoć to są dwa rodzaje gumy robione, że guma jest sztywna na przodzie, gumy w tułowiu, w korpusie, a na ogonie jest miękka. Także, także ciekawe i, i, i słuchajcie, no to co mnie najbardziej interesuje, czyli nowy Wamper. No jak wygląda, jak wam się podoba nowy Wamper, bo no nie wiem co o tym powiedzieć, powiem szczerze, no. Jest to zupełnie inna guma w stosunku do starego Wampera. Też ma to przewężenie, cała seria ma teraz takie przewężenia na ogonie w, w Berkleyu. Także jest flanker, a jeszcze jest flanker. To też jest flanker. Flankery to są, o jeszcze jest swimmer, zobaczcie, zobaczymy swimmera tutaj sobie. Jeszcze ja, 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 ja części tych rzeczy też nie widziałem sam, słuchajcie, także mi jest ciężko mówić, co to jest. Będziemy razem sobie, o, takie coś.
Zobaczcie. To jest najfajniejsza chyba nowość. O, takie coś. Mega ciekawe, no nie? Połączenie dwóch takich gum. Sandaczówka taka typowa. To to może być ciekawe. I co mam jeszcze tutaj? Sig, flanker, flanker, swimmer, flanker. No to, a tutaj bestie. Abu Beast. A, cała seria wyszła y, tych bestii teraz wypuścili całą serię. Y, jak to się nazywa? Y, Abu wypuściło pod, pod kryptonimem Beast. Y, y, I to są takie rzeczy y, typowo pod łowienie dużych szczupaków. Dobra, opuszczam już tutaj nasz magazyn podręczny Szekla pod auspicjacji, auspicjami Garego, Yamamoto, Mitsubishi, Lancer, Oshikaga, Subaru. On, no i jak widzicie, chłopaki wprowadzają, także niebawem będzie mnóstwo uzupełnień na, na naszej stronie, tak? O, jest w końcu Rafał, kurde. I co, Rafałku, zebrałeś, wpisałeś, popodmieniałeś, idziesz zbierać dalej, tak?
Poszło. Poszło z gruzem. I wysłałem zamówienie tego.
Jest grubo. Nie, jest grubo, bo robię, z kiedy robisz zamówienie dzisiaj?
Z dziewiętnastego.
Z dziewiętnastego. Także też, to są już ostatnie chyba teraz robimy z dziewiętnastego, bo ja już ci robiłem z dwudziestego niektóre. Czyli wysyłamy dzisiaj dziewiętnasty, dwudziesty
O, no to. Dzisiaj jest Anno Domini dwudziesty pierwszy.
i myślę, że od...
To jesteśmy, wyrabiamy się w tym nowym terminie, no nie? W tym nowym terminie się wyrabiamy.
Yy, ale od, jak, jeśli to wszystko pójdzie zgodnie z torem, to od poniedziałku wracamy do czterdziestu ośmiu godzin wysyłki, nie?
No pewnie tak.
Pewnie tak, damy radę. Słuchajcie, piona dla Pikacza. Przybijcie mu pionę, dajcie mu łapę w górę dla tego wariata, żeby dalej mu pięknie szła robota, a ja... Ile u was pakowanie i wysyłanie? Jeszcze raz. Ile u was zapakowanie i wysyłanie? Nie rozumiem tego. Gdzie będę łapał na Kaszubach? W okolicach Bytowia. Sklep działa normalnie. Oczywiście sklep jest otwarty, internet działa normalnie. Jak widzicie, wysyłamy już yy, dosłownie yy, dziewiętnasty, dwudziesty robimy teraz paczki. Także są, są, wracamy, no jest, jest dość szybko. Yy, nie rozumiem, o co. Pleciona z magazynem mogłaby wciągnąć nosem cały ten pawilon, gdzie macie sklep. A, no tak, to by było zajebiste. Też myślałem o tym. Dobra, zdradzę wam niecne plany teraz. Okej. Ja, mnie to łatwo jest pociągnąć za język. Zobaczcie, tak wygląda ten cały pawilon. On się tak ciągnie. No zajebiste to jest. Tu mamy surfa, wake shopa. Tu to brzydkie, to brzydkie, takie nieładne, to jest, no jeszcze do uzupełnienia. Nie mieliśmy czasu, tutaj okleimy to. To jest nasza pleciona tutaj rozbudowana. Tu jest nasz sklep i tam jeszcze idzie kilka innych sklepów. No i jest taka sytuacja, że W przyszłym roku będziemy się przeprowadzać stąd. Będziemy się wyprowadzali na duży magazyn i, i część tych rzeczy nam nie będzie potrzebna tutaj, więc na pewno rok, dwa będziemy się starali tutaj po prostu rozszerzyć, żeby jeszcze powiększyć po prostu, powiększyć, no bo zobaczcie, są możliwości, tak? Tu jest to, można by się na przykład, nie wiem, tam albo przebić tu, i żeby były trzy, cztery takie, więc no są możliwości rozwoju, tak? Także jeżeli, jeżeli nam się uda stąd przenieść przyszły rok, to jest przenosiny na wielki magazyn, na taki magazyn jak e, widujecie nieraz w centrach logistycznych wielkich. No to taki magazyn właśnie wysoki, siedem metrów, tam będą trzy kondygnacje, na coś takiego się właśnie teraz e, będziemy przenosić. I tu będzie tylko sklep, będzie oddzielony od wysyłki, bo to jest masakra, słuchajcie, bo teraz mieliśmy zaległości po pięć dni niekiedy i były takie sytuacje, e, że przychodziłem do sklepu zebrać coś na przykład sprzed czterech dni, a tego już nie było, bo Piotrek musiał to sprzedać na kasie, bo, przy, bo przyniósł to mu człowiek do kasy, chce kupić, a on mówi, panu tego nie mogę sprzedać, bo ktoś to trzy dni temu kupił na internecie, nie został zebrał. Mówi, nie, ja to muszę wziąć, ja przyjechałem trzysta kilometrów, tak ludzie mówili. No i się nie będzie kłócił, no musi sprzedać klientowi. No i potem dzwonienie, zamienianie, przepraszanie ludzi i to muszę powiedzieć też, że mega jesteście, naprawdę. Ja sam dzwoniłem do kilku osób tutaj przez ostatnie dni i po prostu wszyscy byli tak wyrozumiali, tacy mili ludzie. Super, dzięki za to, dzięki za to wsparcie, które jest was. Teraz damy z siebie jeszcze więcej, przypiszemy tą wysyłkę i no uzupełnimy stany na pewno. W grudniu do Szczecina na bulwary? Nie, w listopadzie, w połowie listopada będę z Kowalczykiem na bulwarach. Kowalczyka zabieram do Szczecina. Wiem, że na Kaszubach jest sporo łowisk, będziemy kilka łowisk, przynajmniej trzy cztery łowiska chcę zwiedzić. A jak Dawid, jak chcesz pomóc, to się zgłoś tutaj, napisz do nas maila. Potrzebujemy, do paczek są dołączane wlepy cały czas, tak, zgadza się. Dobrze, mordki, słuchajcie. Było mi bardzo miło się z wami zobaczyć. Jeszcze wam co mogę powiedzieć. Słuchajcie, te łódki, co widzicie za mną, to są już stare łódki, to są takie prototypy, nowe łodzie, także nawet nic nie będę o nich mówił więcej, bo to są stare łodzie poprzerabiane. Dosłownie za tydzień odbieram nowy prototyp z Am- Ameryka. Będzie zrobiony pod Amerykę, zupełnie sztos sztosów. Mam nadzieję, że to będzie już finalny produkt i planujemy zrobić właśnie od nowego roku wystawkę, piękny salon łodzi. Dzięki mordy, że byliście z nami. Czekajcie, Majki, razem ze znajomymi prowadzimy akcję Uwolnij Matiego, bo jego dziewczyna Weronika nie puszcza go na ryby. Podobna sytuacja jak u Dzikusa. Wesprze. Oczywiście, że was wesprę. Mordy, ja jestem na Instagramie Majki Team Pleciona, proszę napiszcie mi D M-ka na Instagramie. Mega, mega chcę wspierać takie akcje, to trzeba nagłośnić, musimy zrobić cały ruch, uwolnić ziomka, tak jak robiliśmy w zeszłym roku cały marsz, musimy to zrobić. Słuchajcie, Musimy to zrobić dla naszych ziomków. Chcę zrobić cały program taki oddzielny, gdzie będziemy w ogóle poruszać te historie, co się dzieje z tymi ludźmi, jak im pomóc wyjść z tego, bo to jest potrzebne. To jest w obecnym momencie e, wędkarze mają dwóch wrogów. To są rybacy, a drugim to są złe kobiety. I z tym musimy walczyć. To musimy zrobić. E, dlatego mordki, zostawcie łapkę w górę na zachętę do tej akcji, żeby to wszystko poszło do góry. Musimy walczyć o naszych ziomów. Zostawcie łapę w górę dla Dzikusa, żeby Dzikus w końcu zrzucił to niewoli jarzmo. Ja nie miałem teraz czasu przez tą robotę. Kuzyn uratowany, no właśnie! Jestem mega podekscytowany kuzynem, że on wrócił, ma zajebistą łódź, już nie mogę się doczekać, jak w połowie właśnie listopada przyjadę i razem wybierzemy się na ryby, no i trzeba będzie delikatny żużelek też warnąć, no. Słuchajcie, było mi niezwykle miło tutaj być z wami. Dzięki serdeczne, cieszę się, że po prostu udało się wszystko już praktycznie wyprostować. Wracamy na pole bitwy, uzupełniamy stany magazynowe i widzimy się nad wodą. Ja w weekend jestem na Kaszubach, a w połowie listopada jestem w Szczecinie. Będzie obiecane spotkanie z widzami na bulwarach, będę z Kowsonem. Będzie zajebiście. Elo mordy!